Dacia Logan M C V, czyli Logan Kombi. trzydzieści trzy tysiące dziewięćset złotych. Czy to dużo, jak za kombi o pojemności pięćset siedemdziesiąt litrów? Moim zdaniem nie. Co prawda testowana przez nas wersja kosztowała ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale to głównie za sprawą bogatego jak na Dacię wyposażenia oraz silnika jeden pięć D C I. Zawieszenie? Dobrze dostosowane do naszych dróg, jeździ się tym całkiem przyjemnie. We wnętrzu jest cicho, do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Potem szumy powietrza zagłuszają rozmowę, ale nie ma dramatu. Samochód jeździ całkiem szybko. Nam udało się osiągnąć ponad sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę na autostradzie. Dynamiczny silnik sprawia, że tym autem chce się jeździć szybko i można tak jeździć, nawet w miejskim gęstym ruchu, wyprzedzając zdziwionych kierowców innych, bardziej luksusowych samochodów. Dacia nie jest autem luksusowym, natomiast jest niewątpliwie autem użytecznym. Za te pieniądze otrzymamy przyzwoicie wyposażone auto, które nie ma jednak dobrze ugruntowanej marki. Genialny jest zestaw MediaNav. Polecamy go każdemu, kto kupuje Dacię. Oprócz dobrej nawigacji znajdziecie tutaj również możliwość odtwarzania muzyki z pendrive'a lub ze swojego telefonu przez Bluetooth. Nawigacja posiada bardzo aktualne mapy, jest to wielki plus. Możemy się również poruszać po punktach, na przykład sklepy czy stacje benzynowe. W naszej wersji był podłokietnik, chyba najsłabsza część tego samochodu, niezbyt wygodny i nieco trzeszczący. Oprócz tego mieliśmy również tempomat. Bardzo przydatne, jeśli poruszamy się po autostradzie. Nam się bardzo przydał, kiedy testowaliśmy prędkość maksymalną. Największa zaleta Dacii? Przede wszystkim użyteczność. Duży bagażnik, całkiem wygodne wnętrze i dobre wyposażenie jak za te pieniądze. Relingi ułatwiają na przykład mocowanie bagaży na dachu. Niskie spalanie. Nam udało się osiągnąć sześć przecinek cztery litra przy bardzo dynamicznej jeździe. Zarówno z przodu, jak i z tyłu jest całkiem wygodnie. Mam sto osiemdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, a z tyłu nie miałem problemów zarówno z miejscem na nogi, jak i nad głową. Z przodu również dosyć wygodnie. Silnik jest cichy, elastyczny i niewiele zużywa paliwa. Podsumowując, Dacia, dobry samochód za nieduże pieniądze. Dla wszystkich tych, którzy szukają samochodu ze względu na jego użyteczność, a nie patrzą na markę. Polecamy.